Siema. W życiu każdego youtubera przychodzi taki moment, gdy nie wie, co nagrać, gdy zasięgi umierają, to w głowie pojawia się niezawodny sposób na wyświetlenia. Nagranie filmu z derpmc. Nie będę ukrywał, zasięgi mi trochę umierają, no i nie mam co nagrać, więc postanowiłem po raz kolejny striggerować ludzi. Czemu? Bo lubię. Panie i panowie, derp się chyba kończy. Co jest? czterdzieści osób na solo? No, także tak jak widzicie po tytule, przecież polskie serwery są totalnie super. Wspaniała atmosfera, community też, no po prostu złoto. Nic nie można zarzucić. Myślę, że Hypixel może się schować, naprawdę. Nie no, przecież to były zupełnie naturalne hity, które mu zadałem. Derp przechodził jakąś przemianę. Przynajmniej mieli przerwę techniczną i podobno coś przez ten czas zrobili, ale no ja nie widzę <laughs> różnicy. A uważam, że hitting jest nawet jeszcze gorszy. Zdążyłem. Nice. Nie, no tu side rushują. No i git, i git. No nic. Wiecie co, widzowie, ja nie będę wyłączał tej klasy, że mam od razu żelazny set, bo myślę, że jak już gramy tu na derpie, to trzeba się przystosować do panujących tutaj standardów. To była niezła strefa. Jestem z siebie dumny.
Ale szanuję, bo nie napisał, że ma makro. Przyjął porażkę na klatę. Takich ludzi się szanuje. Został nam tylko czerwony i można świętować. Znaczy on chyba nie wyszedł z bazy. Dlaczego ludzie nie odkładają nigdy rzeczy i potem mam cały ekwipunek zawalony przez nich? A, bo to w tamtą stronę. O! No prawie ci się udało mi strefę założyć. G G. <laughs> Nie no, side rushować? Czemu ludzie tutaj zawsze side rushują zamiast przez diaksy? Wygląda na lekko przerażonego. Spotkałem widza. Czajcie? Jeszcze go pokonałem. Czy oni się teamują? Zajebiście. Bonk. Nie spadł. Eee, no dobra, nie będę narzekał, nie będę narzekał. Fun fact, Derp to jedyny serwer, na którym mnie rozpoznają, naprawdę. I <laughs> nie jestem z tego zadowolony, ani trochę. Raz mnie nawet gość rozpoznał, jak miałem, nie wiem, z trzysta subów. O, chociaż ktoś raszuje przez diamenty. PogChamp. Okej. <laughs> Przejdźmy się na środek, zobaczymy, co może nas tam czekać. Oprócz bólu, cierpienia i hittingu chujowa. Aha. Żółty przede mną ucieka, on wie, co go czeka. Masz czas, żeby zwojdować, chłopie, co ty robisz? <laughs> Rozumiem, że to jakiś znak rozpoznawczy, tak? Chyba jestem zmuszony kupić tracker. Ten tracker jest zepsuty! G G. Znowu ta mapa. Ile oni mają map? Z trzy? Tak, nie, nie, tak, tak, wiem. To pa.
Tu nie wolno karmić zwierząt, przecież jest tabliczka, wszyscy o niej wiedzą. Niestety chłop się sklaczował, nie wiem co mam robić, jesteście cwela. Sojuszowanie się. A co jak ja dostanę bana <laughs> za sojuszowanie? Wiecie co się stanie? Nic. Wiecie co jest fajne na derpie? Że tutaj nie wykrywa kilaury, znaczy kolega mi tak mówił. No, dobrze. Patyczek! <laughs> Uciekł! Nie no, nożyczki. Zostałem sam na sam z Mixirem. Niestety.
Getting fed up. Well, I understand you need everything you wanna be, but this motherfucking heat is getting me. Work, go to work, I cannot do this shit. Hold up, oh, why you think you in this bitch? You ain't, bitch, you stank, bitch, you bought a fucking rank, bitch. Standing acting dumb like you don't know what you have done, bitch. I feel the heat when I'm taking
G G.
Freddy D, now I'm killing in the streets, I'm in the cold. I'm never home, I'm gonna go solo, now you know.
<gasps> Jeszcze go zabiłem. Boję się tam podejść trochę.
Freddie stacking bread, I got a lot up on my plate.
<laughs> Gombek, nagrywasz? Tak, nagrałem twoje upokorzenie.
I'm alive when I'm riding up the blunt weather. It's never better. It is too damn hot, getting fed up. Well, I understand you need everything you wanna be, but
Falafel? Nie! Nie!
weather, it's never better. It is too damn hot.
Musimy zakończyć ten odcinek stylowo.
Everything you wanna be, but this motherfucking heat is getting me.
Wiecie co? Myślę, że na koniec najlepszym testem tego serwera będzie rzeczywiście odpalenie makro i zobaczenie, jak szybko mnie zbanuje. Okej, widzicie teraz mój program do myszki i tu trzeba... Mm, weźmy sobie zamiast F-ki makro. Okej, to trzeba zaznaczyć. Wybrać B, apply. Dobra, <laughs> uwaga. <laughs> Okej, okej, okej. Zobaczymy, jak szybko mnie wywali. Zuk i ty będziesz idealnym przykładem. Eee... Nawet bana nie dostałem! Ja dosłownie klikałem w niego trzysta C P S-ów prawie i nie dostałem bana. <laughs>